A my właśnie jedziemy na Snowdonię i po drodze zauważyłem wodospady. Tuż przy głównej trasie. Jest tutaj jakiś młyn, a za mną naprawdę fajny wodospad, który mam zamiar Wam pokazać. Zapraszam. Proszę. Czyż nie robi wrażenia? Nie no, oczywiście żartowałem. <laughs> Żartowałem, ale już pokazuję Wam, jak to tutaj wygląda. Jak sami widzicie, robi to naprawdę ogromne wrażenie. Skala tego wodospadu jest, no niestety na kamerze bardzo mała, ale na żywo, uwierzcie mi, jest to wielkie. Oj co, ostatnie spojrzenie na wodospad za mną i jedziemy dalej. Mam nadzieję, że więcej takich miejsc na trasie. Warto było się zatrzymać, a miejsce oznaczę Wam na mapce, gdzie mniej więcej to się znajduje, więc jeżeli będziecie chcieli, to sami przyjedziecie i zobaczycie. Na skraju rzeki wśród zielonych wzgórz środkowej Walii stoi osiemnastowieczna kuźnia żelaza napędzana wodospadem. Zbudowana około tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku, działała dzięki kołu wodnemu i miechom opalanym węglem drzewnym. Po zamknięciu w tysiąc osiemset dziesiątym przekształcono ją w tartak. Dziś Dyfi Furnace zachwyca odrestaurowanym kołem wodnym i malowniczym wodospadem. To połączenie industrialnej historii i dzikiej natury. No i po morderczej jaździe na szczęście udało się dotrzeć do zamku. Jak widzicie, tu za mną zamek. My idziemy po bilety, a ja zabieram Was ze sobą jak zawsze. Widzimy się już tam w środeczku. Niestety strefa, widzę, zakazana do latania dronem, ale jak mi się uda, to i tak gdzieś tam się schowam i sobie polatamy. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Także widzimy się tam za chwilę. A godziny otwarcia od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej i ceny za rodzinkę trzydzieści trzy, sześćdziesiąt, dwóch dorosłych i do trójki dzieci. Dorośli dziesięć pięćdziesiąt.
Harlech Castle to średniowieczna twierdza wzniesiona w latach tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy do tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć przez króla Edwarda pierwszego w północno-zachodniej Walii. Położony na stromym klifie, zamek łączy w sobie potężną obronność z zapierającymi dech w piersiach widokami na morze i góry Snowdonii. Zaprojektowany przez Jamesa of Saint George, stanowi klasyczny przykład koncentrycznego zamku. Zewnętrzne mury chroniły zamek wewnętrzny, a specjalna droga morska pozwalała na dostarczanie zaopatrzenia nawet w czasie oblężeń. Przez wieki Harlech Castle był świadkiem wielu wydarzeń historycznych. Obrony podczas rebelii Madoga ap Llywelyna, koronacji Owaina Glyndwra na księcia Walii, słynnego siedmioletniego oblężenia w czasie wojen róż oraz walk w wojnie domowej w siedemnastym wieku. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku jest wpisany na listę UNESCO jako część najdoskonalszych przykładów średniowiecznej architektury militarnej. Dziś zarządzany przez Cadw pozostaje jednym z najbardziej imponujących zabytków Walii, przyciągając turystów z całego świata.
Nie wiem, czy widzicie, tutaj za mną są takie szczeliny w skałach, bardzo, bardzo długie. A tuż z tej strony, o tutaj, są główne wejście, jest główna brama i krata. I tutaj pisze, że jeżeli nie byłeś zaproszony do zamku, za tymi drzwiami, yy, mogłeś nawet zostać zestrzelony właśnie przez tą dziurę tutaj. Yy, taka ciekawostka, no pomysłowe. Muszę sobie <laughs> zamontować coś takiego <laughs> u siebie przed drzwiami. <laughs> Wszystkich nieproszonych gości. No i tyle z zamku. Pochodziliśmy, pozwiedzaliśmy, pooglądaliśmy. A teraz idziemy coś zjeść i bijemy dalej, bo przed nami jeszcze czterdzieści minut drogi na Snowdonię. Także następny stop Snowdonia. Widzimy się już na miejscu. Pozdro.